Cześć, jestem Hubert. Dziś pokażę Wam naprawdę piękną i nowoczesną kuchnię. Kuchnia ta została zaprojektowana i wykonana przez studio Vigo, należące do ogólnopolskiej sieci studiów kuchennych Max Kuchnie. Kuchnia Kruppe, bo tak się nazywa, to bardzo nowoczesna i piękna forma. Składają się na nią proste kształty, czysta linia i uporządkowany rytm szafek. Zobaczcie, wszystkie elementy współgrają ze sobą, tworząc idealną całość. To doskonałe połączenie przeciwieństw chłodnej bieli lakieru z naturalnym ciepłem dębu. Jest tu lekko, świeżo i bardzo przestrzennie. Prawda, że gotowanie w takiej kuchni to musi być czysta przyjemność? Zapraszam Was teraz na krótki spacer po jej wnętrzach. Zobaczycie, z jakich materiałów została wykonana oraz jaki jest system przechowywania. Zobaczycie również, na czym polega zasada kuchennego trójkąta oraz na jaki sprzęt zdecydowali się nasi inwestorzy. Chodźcie, zapraszam. Absolutnym centrum dowodzenia tej kuchni jest wyspa. To z nią związane jest najwięcej czynności. To tutaj przygotowuje się obiady, je śniadania, czy też odkłada zakupy. To również ulubione miejsce wszystkich przybyłych gości. Ale do rzeczy. Wyspę pokrywa bardzo ładny, łatwy w utrzymaniu, a przede wszystkim praktyczny blat kwarcowy. Wszyscy użytkownicy podkreślają, że taki blat jest bardzo dobrą inwestycją. W blat wbudowane są gniazdka, które otwieramy właśnie tak. Na wyspie znajduje się miejsce do przygotowywania posiłków, tak zwany blat roboczy. Tuż obok znajduje się miejsce do gotowania, jest to 90-centymetrowa płyta indukcyjna marki Siemens. Zastanawiacie się na pewno, gdzie został ukryty okap. Otóż nie wisi on standardowo nad wyspą i nie zabiera cennego miejsca, ale został bardzo sprytnie ukryty w blacie. Uruchamiamy go za pomocą jednego przycisku, świetnie spełniając swoją funkcję. Jednocześnie doświetla nam strefę gotowania. Zobaczcie, jak to działa. Nasi inwestorzy są koneserami wina i zależało im na winiarce. W wyspie zamontowano winiarkę firmy Whirlpool, która pomieści 32 butelki wina. W wyspie zamontowano całą masę bardzo praktycznych szuflad. Trzyma się tutaj talerze, sztućce, to wszystko, co potrzebne jest do serwowania dań. Obok znajdują się również szuflady podświetlane.
Poznajcie autorkę projektu. Witaj, Gosiu.
Cześć, Hubert.
Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to dwa piekarniki. Po co?
No właśnie, dwa piekarniki, ale nie takie same piekarniki. Jeden parowy, drugi standardowy. To świetne rozwiązanie dla tych, którzy chcą szybko przygotować obiad. Tu gotujesz warzywa i ryż, tam pieczesz kurczaka i wszystko gotowe.
Okej. Bardzo ładny dekor, ale powiedz mi, co z funkcjonalnością.
No widzisz, to nie jest sam dekor. Każdy z tych elementów spełnia swoją funkcję. A funkcja to dodatkowe schowki. Każdy taki element można wysunąć, można go otworzyć i zyskać dodatkowe miejsce na schowanie poszczególnych rzeczy w kuchni. Ale najciekawszym elementem tej zabudowy jest ta wysoka szafa. W niej zostały ukryte szuflady wewnętrzne. Dzięki takiemu rozwiązaniu wszystko wyjedzie nam pod nogi. Nie musimy się schylać, mamy wszystko pod ręką, idealnie ułożone i praca dzięki takim szufladom w kuchni jest prosta i przyjemna.
W zabudowie znajduje się również lodówka. Nie jest to jednak standardowe rozwiązanie, ponieważ lodówka nie ma zamrażarnika. No właśnie, gdzie jest zamrażarka?
No popatrz, Hubercie, na samym końcu zabudowy, ponieważ ona jest dość rzadko używana w domu, więc spokojnie może być w tej części kuchni. Jak już jesteśmy w tej strefie, to oczywiście tutaj znajduje się strefa zmywania, czyli piękny ceramiczny zlewozmywak z dużym ociekaczem, na którym również możemy kroić, z fantastyczną baterią, z wyciąganą wylewką, która pozwoli nam doskonale opłukać zlewozmywak bądź napełnić duży garnek. No i oczywiście nie może zabraknąć zmywarki. 60 zmywarka, doskonała dla czteroosobowej rodziny. Ale najciekawsze, co znajduje się w tej kuchni, to ta szafka. A dlaczego? Popatrz, wystarczy tylko przyłożyć stopę i mając brudne ręce, czy mokre, czy na przykład po burakach, nie musimy jej w ogóle dotykać, wyjeżdża nam i jednym ruchem nogi zamykamy. Doskonałe rozwiązanie.
Fantastyczne. Chcę zwrócić Waszą uwagę na element ozdobny, który nadaje całej kuchni charakter i przełamuje zimną biel. Jest to ściana z naklejonymi, pociętymi kawałkami drewna. Gdybyście mieli dodatkowe pytania dotyczące kuchni, zachęcam Was do kontaktu z Gosią.
Tak, oczywiście jestem do Waszej dyspozycji. Dzwońcie, piszcie. Dziękuję i do zobaczenia.